Bardzo. Pytanie teraz zada pan poseł Dobromir Sośnierz, Konfederacja.
Miałem właściwie pytanie do wszystkich, bo jak tu słucham tej litanii po prostu obietnic, które na co byście nie dali pieniędzy, gdybyście tylko mogli i ile byście nie dali pieniędzy, gdybyście tylko mogli, to mi po prostu już uszy więdną. Czy wy nie zdajecie sobie sprawy, że żeby na, na, na to wszystko dać pieniądze, to trzeba najpierw komuś zabrać, żeby komuś pomóc, to trzeba najpierw komuś zaszkodzić. Pani Biejat się przed chwilą dziwiła, że e, tu jedną ręką bierzemy, a drugą dajemy. A z czego pani by wzięła? No to na, na tym to pole, na tym polega budżet państwa, że jedną ręką bierzemy, a drugą dajemy. No odkrycie Ameryki. No tak właśnie działa publiczny budżet. Gratuluję, że do tego odkrycia lewica w końcu doszła. Do kolegów z Prawa i Sprawiedliwości pytanie, dlaczego uważacie, że duży budżet to dobrze? Duży że to, że więcej udało się zebrać do budżetu, przekazujecie to jako bohaterstwo tu, tych inspektorów finansowych i tak dalej. To przecież jest źle, to znaczy, że obywatele mają mniej pieniędzy, a, nie, a, a to żebyście my, wy mieli więcej, to ktoś musi mieć mniej. Więc to jest źle, że w budżecie jest więcej pieniędzy, a nie dobrze.
Dziękuję bardzo.